Ja bym tutaj usprawiedliwił organizatora i system elektroniczny, bo w ostatniej chwili zdecydowano się na punktowanie elektroniczne i nie ma ekranów tych dużych, nie?
Gongiem
Tutaj nie tylko w narożnikach.
tylko w narożnikach są.
Trenerzy bezpośrednio przy narożniku widzą wynik walki.
No ale tutaj Judin w początkowej fazie bardzo ładnie kontroluje lewym prostym również te akcje, powiedzmy, ciosami sierpowymi, ale lewy prosty bardzo ładny, z takim pochyleniem i tutaj ja myślę, że ta jedynka nie była z powietrza.
No raczej nie, tylko ciągle powtarzam, że zawsze potrzebujemy tej świeżej, świeżej siły, która będzie napędzała tych faworytów do cięższej pracy. No bo jeżeli byłoby to...
A może nawet i prześcignąć.
No oczywiście, no bo jeżeli będzie tak, że przyjeżdża 100, a wiadomo kto będzie mistrzem, to to nie ma jakby sensu i młodzież tutaj się dobrała do skóry kilku potężnym zawodnikom. Sam fakt, że nie mamy w finale Duczyńskiego, nie ma Arka Szwedowicza, gdzie wydawałoby się, że powinien tu bardziej narozrabiać, a jednak wczoraj przegrał walkę z Ludwiczakiem.
By. No tutaj na pewno na Ludwiczaka całe Leszno się pozbiera i zamelduje się w hali Trapez. Już widzieliśmy przy prezentacji, że kibice w Lesznie kochają boks, ale to i dobrze, myślę, że na pewno ten finał tutaj będzie gwoździem w sensie, powiedzmy, emocji, w sensie dopingu i tak jak mówię, no, wynik jest
Otwarty.
niewiadomą i otwartą sprawą. I koniec pierwszego starcia, myślę, że
Zakończyła się pierwsza runda pierwszej walki finałowej. Przypomnę, że walczył tutaj Mariusz Koch, MKS Łódź, narożnik
Minimalnie z przebiegu walki, minimalnie Koch jest.
dokładnie, szczególnie te lewe proste w
czerwony,
Tak.
dystansie bardzo ładnie bite i tutaj
Karol Judin, Polonia, narożnik niebieski.
Judin nie ma recepty na te
Przepraszam jeszcze raz
na zbicie
długie.
pana
tego i przejścia do kontrataku.
Tak, tak.
Znam się wiele lat, a jednak w tym momencie obudziła mi się atmosfera i stres i zwyczajnie zapomniałem nazwiska trzech pana prezydenta Grzegorza Wójcickiego. Nie przedstawiłem również doktora Radosława Boryczki, który oby miał jak najmniej pracy, a na pocieszenie pana prezydenta powiem, że zgodnie z kanonem powinienem przedstawić spikera tych zawodów, ale również o tym zapomniałem.
Przepraszam.
A więc Janu Czesław Sędzia.
Przerwało ring wolny, druga runda.
Rozpoczęta runda druga.
No. Jest 2-2.
Druga runda rozpoczęta. Judin tutaj bardziej zdecydowanie przystąpił do ataku. Mariusz Koch jest urodzony w 1994 roku. Reprezentuje barwy RKS-u Łódź, a dzisiaj toczy swój 40. pojedynek. Karol Judin, urodzony w 1995 roku, a dzisiaj to jego 28. walka. Teraz bardzo ładny prawy sierpowy. Kocha trafia. No tutaj przewaga, powiedzmy, w ilości stoczonych walk przemawia za Kochem, ale Judin tu naprawdę prezentuje się również nieźle.
No jest naprawdę walka bardzo wyrównana. Nie widać tej różnicy walk, tego doświadczenia ringowego, tym bardziej, że Judin jest zeszłorocznym kadetem, a Mariusz Koch jest już drugorocznym juniorem.
Tak, tak. No teraz z kolei Judin zadał bardzo ładny prawy sierpowy. Jeszcze tutaj może ważna informacja. Mariusz Koch toczy dzisiaj swój trzeci pojedynek, natomiast Judin już Mariusz Koch drugi pojedynek, natomiast Karol Judin to jego trzecia walka. Walczył w ćwierćfinale, jeden pojedynek, w półfinale wczorajszym, no i dzisiaj trzecia walka finałowa. Czy to aby może powiedzmy pod względem kondycyjnym jakoś faworyzować Kocha? Chyba myślę, że nie.
Nie, nie, to nie ma najmniejszego znaczenia, czy ktoś toczy trzecią, czy czwartą, czy piątą walkę.
Dokładnie.
Jeżeli się chce być najlepszym na świecie, trzeba wygrać 6 walk, 7 walk.
I oczywiście tą finałową.
I oczywiście finałowo.
Zakończyła się druga runda pierwszej walki Mistrzostw Polski Juniorów. Do kolejnej walki przygotują się zawodnicy w kategorii wagowej do 52 kg.
Z przebiegu walki wynikałoby, że Mariusz Koch jest lepszy.
Piotr Zakotowski z Kolonii Świątnica i Tomasz Sendel z Warek Łęczna.
Nie wiem, jaka jest punktacja.
I przypominam jeszcze raz opiekunom, że
Ale myślę, że tutaj no, zdecydowanej przewagi Kocha nie ma na pewno.
Nie ma, nie ma. Nie ma.
I tu
na ringu
naprawdę bardzo dobra postawa
Młodego Judina.
młodszego Karola Judina i zdecyduje na pewno trzecie starcie o końcowym wyniku. Nie można powiedzieć, że są równe szanse, ale bliskie, ale bardzo bliskie, bo naprawdę jest ten pojedynek wyrównany.
Tak.
ring wolny, trzecia runda.
Ojej.
No, Judin tutaj zaczął z wysokiego C.
I niepotrzebnie przyjął kilka ciosów.
Ładna kontra teraz Kocha.
Za dużo Judin przyjmuje tych bezpośrednich, lewych, prostych Mariusza Kocha. Nie ma na to recepty.
No tu jest kwestią też, powiedzmy, jak sędziowie będą ten lewy prosty rozpatrywać, czy naprawdę są to ciosy celne, które powinny być punktowane, prawda? Ale wiemy, jak jest z tą punktacją, że dochodzą, oczywiście, że tak.
No, ale te ciosy dochodzą lewe. Dochodzą.
I to obrazuje jakiś przebieg walki też.
Tak.
Zaproszę też do wręczania.
No tutaj myślę już zmęczenie troszeczkę, prawda? Ale teraz piękny prawy sierpowy Judina. Jeszcze jeden prawy. No naprawdę robi się chyba ciasno w tym pojedynku już. <laughs>
Koch jakby nie wytrzymał kondycyjnie.
Dokładnie, to właśnie, Zbyszku, chciałem powiedzieć. Pomimo zapasu tej jednej walki, którą mniej stoczył, tutaj Judin w tej końcówce naprawdę i teraz kolejny prawy. No trzecia runda zdecydowanie dla Judina i tutaj trzeba powiedzieć sprawiedliwie, że ten chłopak naprawdę pozytywne i dobre wrażenie, myślę, tutaj zaprezentował w całym turnieju.
Tak.
Awansując do finału, nie jest to przypadek na pewno i tutaj wielkie słowa uznania dla młodego Lublinianina.
Nie.
Koniec pojedynku.
Dziękujemy. Zakończyła się pierwsza walka finałowa.
Niebieski.
Za chwilę ogłosimy oficjalny werdykt.
No, nie powiem krańcowo, ale bardzo zmęczony jest Koch.
Zdobył złoty i srebrny medal, natomiast brązowymi
I tutaj myślę, że ta trzecia runda
Zadecydowała.
półfinaliści Konrad Figura,
zadecydowała jednak.
Ale poczekajmy.
Bo w zasadzie do jednej bramki było w trzeciej rundzie. Już począwszy od drugiej minuty Judin naprawdę zadawał piękne, celne ciosy.
Tak. I to, co mówiłem, nie ma znaczenia, że stoczył więcej walk, bo
I
I po następnej
jednak
dokładnie tak,
walce
wytrzymał.
dokładnie właśnie tak.
będą dekorowani uczestnicy pierwszej walki, jak również wyczytani przed chwilą przeze mnie zawodnicy z brązowymi medalami. I ogłaszam werdykt. W zakończonej walce finałowej, pierwszej walki wadze do 49 kg, złoty medal wywalczył Karol Judin Paco Lublin,
Państwo już na pewno wiedzą nasze typy na niebieski narożnik. Karol Judin, Paco Lublin.
8.
Jak najbardziej zasłużenie i wielkie, wielkie brawa dla czarnego konia w kategorii 49 kg.
Brawo dla Karola Judina, złotego medalisty, brawo dla Mariusza Kocha, srebrnego,
Oczywiście.
Czyli ten bagaż bogactwa troszkę się powiększa, prawda?
brawo dla brązowej medalisty Konrada Figury i Grzegorza Rywala.
Oczywiście, jak najbardziej.
Dziękujemy zawodnikom,
No to fajnie.
To, co mówiłem, że to, że jest w finale, nie był przypadek, bo dwójkę rozstawioną pokonał, a tu pokazał, jeszcze tą trzecią rundę zaakcentował.
dziękujemy sędziemu Krzychowskiemu. Do kolejnej walki na ring zapraszam sędziego Waldemara Pawlaka. Punktować będą panowie sędziowie.